Dzień dobry, witam serdecznie. Witam w piątkowe popołudnie w Poznaniu deszczowe i zimne. Daj znać proszę, czy mnie widać i czy mnie słychać. Tak mi się już układa stała pora live'ów, że będę je robić w piątkowe popołudnia bądź w soboty rano, jeśli w piątek się nie uda. Dzisiaj temat wglądów. Czym są wglądy? Co to są wglądy? I czy ty doświadczasz, bądź może masz wglądy, a nie zdajesz sobie z tego sprawę? Wyjaśnić dzisiaj bliżej temat wglądów. Myślę, że pracując z podświadomością, już się z tym spotkałeś, spotkałaś, doświadczyłeś tego, bo póki jakby tego nie doświadczysz na sobie, trudno jest nawet o tym mówić, bo jakby do końca nie czujesz tego. Ale ja to Ci tak wyjaśnię, aby nawet te osoby, które nigdy tych wglądów nie doświadczyły, no jakby albo się na nie otworzyły, albo po prostu nie bały się ich doświadczyć i zrozumieli, czym są wglądy. Ja nazywam się Agnieszka Burdykiewicz, jestem terapeutką holistyczną. Witaj na moim fanpage'u. Uprzejmie proszę o reakcję, o komentarz, o serduszko. Jestem bardzo wdzięczna i napisz, skąd jesteś. Każdy komentarz podbija moją widoczność, więc zapraszam do podbijania. <laughs> Okej, to jedziemy z tematem, czym są wglądy. Podam przykład od razu. Wgląd jest, gdy pracujemy z podświadomością, obojętnie na jakiej sesji, jaką metodą. Natomiast kiedy się zaczynają wglądy, jak jeszcze wcześniej nie spotkało nas to, pierwszy raz, gdzie to może nas spotkać? Podczas pracy z ciałem coraz więcej klientów opowiada mi, że podczas pracy z ciałem, na przykład masaż czaszkowo-krzyżowy, czy masaż po prostu tradycyjny, relaksacyjny, czy jakiegoś typu, wtedy, kiedy ciało się rozluźnia, kiedy bardzo jesteśmy zrelaksowani, wtedy może przyjść do nas ważne wspomnienie, Ważne wspomnienie z pamięci komórkowej najczęściej, czyli nawet z takiego okresu, którego my w ogóle nie możemy zazwyczaj pamiętać, nawet z okresu porodu, czy z okresu, kiedy się miało rok, 2 lata. Więc wgląd jest takim uświadomieniem, powrotem do ważnego wspomnienia, które to wspomnienie wpływa na nasze aktualne życie. I podczas pracy z podświadomością, właściwie sesje pracy z podświadomością mają na celu dotarcie do tych wglądów, do tych ważnych wspomnień i wtedy jest taki klik. Nagle rozumiesz, olśniewa cię, że tamto wspomnienie z tamtego czasu, które mamy tak naprawdę wyparte, albo są to wspomnienia ze szkoły, z dzieciństwa, to jest najczęściej. Gdzie jakbym cię zapytała teraz, co pamiętasz z okresu, kiedy miałeś 10 lat, 7 lat, 5 lat, ile wspomnień pamiętasz? Kilka. I teraz wglądy są takimi wspomnieniami, których my normalnie nie pamiętamy. One są gdzieś tam, wszystko co przeżyliśmy jest w naszym ciele. Czyli każde uczucie, każda zniewaga, każda pochwała, wszystko jest. Tylko że my tego w większości nie pamiętamy. Po prostu nie jest nam to potrzebne, żeby wszystko to pamiętać, tak? Natomiast te ważne wspomnienia, w których powstały jakieś wzorce, jakieś programy, które sterują naszym życiem, naszymi relacjami, naszymi wyborami, te wspomnienia są kluczowe i one są najczęściej gdzieś nieuświadomione, zaparkowane, czekają, jak my będziemy gotowi, żeby do nich dotrzeć, żeby ta świadomość, ten wgląd, ten klik, jak będziemy gotowi na ten klik, to to wspomnienie do nas przyjdzie. I czy to będzie podczas masażu, czy podczas terapii, czy podczas ustawień, czy podczas różnych tutaj sesji pracy z podświadomością, to właściwie nie ma znaczenia. Właściwie ma znaczenie, bo jeśli takie wspomnienie przyjdzie Ci podczas masażu, czy na terapii czaszkowo-krzyżowej, to nie wiesz, czasem nie jest jeszcze to takie oczywiste, jak to na Ciebie wpływa i jakie wzorce na bazie tego wspomnienia powstały. I właśnie bardzo dobrym wejściem jest tutaj terapia holistyczna, bo od razu możesz zobaczyć te wzorce, te przekonania i je uzdrowić, bo samo jakby uświadomienie, może zrozumiesz, że wpływa na ciebie, ale jeszcze takie jakby dokończenie, uwolnienie tego. Często to wiąże się też z uwolnieniem emocji. Często jak pierwszy raz przychodzą nam takie wglądy, na przykład z okresu ciąży, jak byliśmy w brzuchu mamy, też przychodzą takie wglądy. Jak pierwszy raz coś do nas przyjdzie takiego niezwykłego, to my jesteśmy w szoku, że co to się wydarzyło, o co chodzi, tak? Ale teraz są takie czasy, że to, no, jak chcesz się rozwijać, chcesz poznawać siebie, chcesz odkryć, co skrywa twoja podświadomość, to właściwie no, bez tego się nie obejdzie. I teraz, kiedy nie masz dostępu do tych wglądów, kiedy masz duży opór, kiedy jesteś w głowie, w umyśle, w logicznym myśleniu, w kontroli, w analizie, wtedy do wglądów dostępu nie masz, czyli jakby też nie masz dostępu do siebie. Nie poznasz siebie bardziej, jak będziesz patrzeć tylko przez pryzmat umysłu i logicznego myślenia. Czyli kiedy się zaczynają wglądy, kiedy zaczyna się rozwój i samopoznanie? Kiedy ty potrafisz wchodzić w ciało, kiedy potrafisz się relaksować. Sesje pracy z podświadomością bardzo często są w stanie alfa, teta, tak, nawet omega, ja mam tutaj w sanomentologii, jeszcze wyższy poziom relaksacji, gdzie można dokonywać bardzo transformujących, dużych zmian, tak, kodów podświadomych, tych, które sterują Twoim życiem, tak? Więc wtedy są wglądy. Przypominają się ważne wspomnienia i dam przykład. Ja pracowałam ze sobą właściwie nad relacjami partnerskimi, nad takim tematem i podczas tych wglądów podświadomość przywoływała mi wspomnienia, trochę z dzieciństwa, trochę z okresu nastoletniego, trochę z okresu studiów, ale też z rodu, bo też mogą te wglądy iść od babci, od mamy, od dziadka i tak dalej, tak? Czyli ty możesz poczuć w sobie energię, która dotyczy twojego przodka i nawet jak do końca nie rozumiesz, bo nie było ciebie jeszcze na świecie, to ta energia w tobie jest. I ty po prostu wiesz, jak podczas sesji przyjdzie ten wgląd, ty po prostu wiesz, że to dotyczyło twojej babci na przykład i to się przeniosło do ciebie. To się staje nagle takie wow, takie oświecenie, można powiedzieć, tak? I na początku te stany są tak niezwykłe, że no trudno jest to w ogóle zintegrować, tak? Jak ja też kiedyś byłam w takim, przez wiele lat byłam w takim trybie kontroli, analizy, logicznego myślenia i jak nagle trafiłam na ustawienia, To było bardzo wiele lat temu. Natomiast <laughs> ja wtedy miałam takie wglądy w moją rodzinę, w moją energię, w moje jakieś tam dzieciństwo, że to było nieprawdopodobne, tak? Więc to jakby od tego zaczęła się moja taka zmiana. Ale sam wgląd za dużo nie da, to jest początek. Trzeba jakby to zrozumieć, zintegrować. I dlatego potrzebna jest praca holistyczna, bo na przykład pójdziesz na masaż, coś ci się tam otworzy, potem nagle dzieje ci coś z ciałem. Nawet dzisiaj moja klientka mi opowiadała, że jej się uruchomiło na właśnie takim masażu coś i ona przez wiele tygodni miała jakieś dziwne rzeczy, jej się z ciałem działy, tak? Jakieś gastryczne problemy, czy jakieś zawroty głowy, czy jakieś wymioty. Tak, ponieważ jeżeli się otworzy jakiś bardzo trudny temat w ciele, to on się już jakby został naciśnięty, coś ci się zaczęło uświadamiać i ty chcesz go dokończyć, jakby ciało chce. I teraz jest potrzebne takie prowadzenie, żeby to zintegrować. Bo jak to przepracujesz, jak to wypuścisz, jak to zrozumiesz, to zwolni ci się tyle energii do życia, do działania, do cieszenia się, że nie da się tego w ogóle opisać. Czyli takie rzeczy, które są w ciele zakopane, na przykład jakiś gniew do mamy z okresu wczesnego dzieciństwa, jakieś złości, żale, urazy. I dzisiaj akurat wyszło na konsultacji, że to dotyczy, no, że takie jakieś tam złości, gniewy, żale, urazy zaatakują woreczek żółciowy i wątrobę, tak? To jest taki uniwersalny według totalnej biologii i to się zawsze sprawdza, że osoby, które mają jakieś, nie wiem, guzy na wątrobie, kamienie na woreczku żółciowym, to zazwyczaj dotyczy to niewyrażonej złości, wypartej, gniewów, żalów, urazów do bliskich osób z okresu wczesnego dzieciństwa, ale nie tylko. Może też to iść z rodu, tak? Więc jak już się to odpali, jak się to otworzy, to trzeba to dokończyć. I fajnie jest, żeby to ciało zaczęło uwalniać, ale samo uwalnianie czy odreagowywanie nie wystarczy, bo trzeba to połączyć jakby podświadomość ze świadomością i przekonania, czyli umysł logiczny. Też trzeba to po prostu zintegrować. Dlatego ja pracuję holistycznie, bo ja nie zostawiam klienta jakby otwartego. <laughs> Ja go tak przeprowadzam moje sesje, aby te tematy były zintegrowane, aby one były zrozumiane i aby to było zakończone. I teraz jeszcze opowiem o ustawieniach, bo ja dawno temu trafiłam na ustawienia. Owszem, zrobiły to na mnie bardzo duże wrażenie.
Bo tam została jakby, no taki miałam wgląd i takie uświadomienie, że to wstrząsnęło moim życiem, ale też dało duże zrozumienie. Natomiast ja po tych ustawieniach byłam rozbita, ja nie wiedziałam, jak ja mam dalej żyć, tak? I dlatego ja zachęcam na pracę holistyczną, bo często się spotykam z tym, że przychodzą do mnie ludzie po ustawieniach, bo nie wiedzą, co dalej zrobić, bo tam im się coś otworzyło, nie dograło i teraz nie wiedzą, jak mają żyć, tak? Co mają z tym zrobić. I ja nie neguję tutaj ustawień, bo sama z nich korzystam, ale uważam, że trzeba pracować holistycznie. Czyli, że same ustawienia na przykład nie uzdrowią energii całej i nie naprawią ci relacji z mamą czy z kimś bliskim, tak? Więc dlatego ja <laughs> pracuję holistycznie i zapraszam do mnie, na moje sesje, bo można sobie naprawdę posprzątać bardzo dużo swojej podświadomości, przede wszystkim zrozumieć te swoje wglądy, doświadczyć ich, ale też poznać, jakie przekonania masz, jak te przekonania zmienić. Zostaniesz doładowany też taką pozytywną energią. I teraz zapraszam na webinar. W niedzielę robię webinar, jak wyjść z depresji. I teraz kiedy my wpadamy w depresję? Kiedy na przykład stracimy pracę, nie udaje nam się relacja, stracimy kogoś bliskiego, czy nawet zwierzątko, tak? I mamy taki stan przygnębienia, takiej depresji, takiego doła, kiedy przyjdzie jesień, na przykład teraz, tak? No i latem jako tako było, bo tutaj sobie poszłaś nad wodę, tutaj gdzieś tam zjadłaś lody, <laughs> tak? I jakoś to było. A teraz przyszła jesień i co się dzieje? No i siedzisz przygnębiona, nie masz siły do działania. A gdzie ta siła jest? No ona jest gdzieś tam w traumie, tak? W jakimś wydarzeniu trudnym, które czeka, jak ty się z nim zmierzysz. I dopiero jak ty zrozumiesz, będziesz mieć te wglądy, tak? Do którego doświadczenia, do którego wspomnienia trzeba wrócić, to wtedy możesz dopiero wziąć energię z tej przyszłości. Bo przypominam, że i będę o tym oczywiście więcej mówić na webinarze, ale bardziej to zrozumiesz. Natomiast osoba w depresji nie umie się cieszyć teraźniejszością. Może robić tylko rzeczy, które musi. Nie umie planować przyszłości, po prostu nie ma energii do działania. Cała jej energia i uwaga tkwi gdzieś tam z tyłu, tak? W przyszłości. I teraz trzeba tą energię odzyskać. Bardzo częstym powodem, gdzie Ludzie młodzi mają szczególnie depresję. To jest relacja z mamą. Porzucenie przez mamę, porównywanie przez mamę, krytyka i tak dalej. I to jest tak silne, bo wgrywane przez wiele lat, że jest obniżone do zera poczucie wartości i potem są stany depresyjne, bo osoby takie nie mogą sobie poradzić z tą krytyką, z tym porównywaniem, z tym brakiem akceptacji. Ale więcej na webinarze. Zapraszam. Link pod tym, czy tam w opisie tego live'a. Znajdziesz, zapisz się. Ten webinar będzie potem dostępny w sklepie. Natomiast masz go okazję, szansę <laughs> obejrzeć, uświadomić sobie, bo być może ktoś w Twoim otoczeniu zmaga się z depresją, a myślę, że każdy z nas miał jakieś stany depresyjne i wtedy sobie zobaczysz, czemu miałeś te stany, może masz jeszcze teraz, co je spowodowało. To wszystko służy samopoznaniu. Oczywiście zapraszam też na sesję, na mój kanał, gdzie są różne filmy w różnej tematyce, również dla coachek i terapeutek. Natomiast jest cała playlista o osobowości narcystycznej, jest cała playlista o matczynej ranie, tak? Jak powrócić do matczynej miłości właściwie, tak? Jeżeli ktoś ma z mamą też no, trudną relację, to może sobie też zrobić mój kurs, jest online, tak? Radykalna integracja matczynej rany. Więc zapraszam na sesję, zapraszam na moje webinary, też są medytacje. Niedługo będzie cykl takich medytacji krótkich, będę je udostępniać, bo medytacja też bardzo pomaga się uzdrowić. Dziękuję za dzisiaj. Zostaw komentarz i do zobaczenia. Myślę, że w przyszły piątek też będzie coś na żywo. Pozdrawiam Ciebie serdecznie.